Witajcie moi drodzy, dzień dobry. Miśka jest na działce, Miśka jest na wsi, wypoczywa, więc mi znowu przyszło samemu kręcić, kręcić filmy, robić relacje. Na szczęście lubię swoją pracę na każdym etapie, więc dla mnie to jest ogromna przyjemność pokazywać fajne samochody i o nich opowiadać. A dzisiaj, no jak zawsze, jest o czym opowiadać, bo to jest auto, można powiedzieć, typowe i nietypowe. Typowe, bo V sześćdziesiąt, a nietypowe, bo D trzy w wersji Inscription. Zazwyczaj jest tak, że wersje D trzy to raczej są takie słabo wyposażone. Momentum, bez żadnych takich specjalnych dodatków, takich ekstrasów. A tutaj no, jest całkiem odwrotnie. Tutaj właśnie tych ekstrasów jest całkiem sporo. No i za chwilę o nich opowiem. Auto zostało wyprodukowane w dwa tysiące osiemnastym roku i co ciekawe, ma niezbyt duży przebieg, bo przebieg ma na poziomie dziewięćdziesięciu trzech tysięcy trzystu kilometrów, niecałe. Więc naprawdę jest to przebieg no, nieduży, skromny można powiedzieć. No i auto jest świetnie utrzymane. Jak na ten przebieg, jest naprawdę zadbanym samochodem. Całe jest oryginalne. Wersja Inscription, czyli skórzana tapicerka sygnowana yy, napisem Inscription, panoramiczne okno dachowe, prawdziwe drewno. W wersjach Momentum jest, Momentum jest to aluminium. Zestaw yy, muzyczny Harmana Kardona. Świetnie to gra. Nie powiedziałem nic o kolorze. Jest to kolor czarny, ale jak jest słońce, to on wpada w brąz. Oczywiście metaliczny. Jest to kolor metaliczny. Bardzo ładnie to wygląda, bardzo oryginalnie. Mało jest takich samochodów w tym kolorze. Auto nie jest zmęczone życiem ani kilometrami, bo gdzież miałoby się zmęczyć, prawda? O, nawet widać ten brąz, nie wiem, czy dostrzegacie, ja go dostrzegam. Cześć! Eee, Inscription, wersja. Bagażnik oczywiście jest na, na guziczek. Wymieniłem tutaj, e, są nowe siłowniki klapy bagażnika, także problem z głowy już na całe życie samochodu. Podwójna, podwójny dyfuzor, taki typowy dla wersji Inscription. Relingi srebrne, ramki srebrne.
Niektórzy mówią, że D trzy to za mała moc na, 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 na ten gabaryt, a ja uważam, że do normalnego jeżdżenia, takiego codziennego użytkowania w zupełności wystarczy i na pewno moc tego silnika, używanie samochodu z tą mocą nie przysporzy dużych kosztów w sensie paliwowych, ponieważ to auto będzie naprawdę bardzo mało palić. A spokojnie można jechać tym samochodem z prędkościami autostradowymi. Oczywiście czterdzieści koni to dużo, ale te, ta różnica wynika, bo pojemność jest ta sama. tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt dziewięć centymetrów sześciennych, ale tutaj różnica wynika z tego, że tu jest podwójne turbo, znaczy w silniku D cztery jest podwójne turbo, a tu jest pojedyncze turbo. dziewięćdziesiąt trzy dwieście pięćdziesiąt siedem na tą chwilę. Trochę tym samochodem pojeździłem, jest bardzo przyjemne. Co ciekawe, tutaj w tym aucie jest jeszcze komplet asystentów podróży, czyli pilot asisst, aktywny tempomat, blis, ładne duże koła. I jeszcze niespodzianka jedna, nawet dwie, przepraszam. W samochodzie jest head-up, wyświetlacz head-up, który rzuca, e, informacje na przednią szybę. Są lampy z doświetlaniem zakrętów, lampy halogenowe, lampy z doświetlaniem zakrętów oraz wycinające samochody z naprzeciwka. Także jak widzicie, samochód naprawdę jest dobrze wyposażony, dobrze wyglądający, rokujący na długie, długie używanie. Nie, mi ten brąz się bardzo podoba, taki cz-, bardzo ciemny brąz, padający ten czarny, padający w brąz. Eee, także, moi drodzy, gdyby ktoś szukał rodzinnego samochodu z niezbyt dużym przebiegiem. A, jeszcze jedna rzecz. Eee, tutaj jest takie małe wgniecenie. To widać. Na klapie bagażnika jest kilka rys. Przepraszam, na klapie, tylko na bagaż-, na zderzaku. I to chyba wszystko. Jeszcze spojrzę na przedni zderzak. Zderzak jest odrobinkę wypiaskowany, ale tego tak nie widać. No więc uszkodzeń brak. A tutaj jeszcze jest, przepraszam, na tym tutaj było. A tutaj są takie malutkie rysy. Nie wiem, czy to widać, takie naprawdę niewielkie.
Także moi drodzy, samochód jest bez wad prawnych. To auto akurat sprzedawane jest na, nie na fakturę V A T dwadzieścia trzy procent, tylko na fakturę marży. Więc jeżeli ktoś szuka dobrego samochodu z nie, niedużym przebiegiem, z fajnym wyposażeniem, nie zależy mu na super szybkiej jeździe, tylko takiej normalnej, codziennej i fajnej ekonomii, to zapraszam. Tutaj jeszcze jest, o, to widać takie drobiazgi. To zapraszam do Zgorzały po fajne V sześćdziesiąt. Kolejne auta będą dostępne wkrótce. V sześćdziesiąt Cross Country, V dziewięćdziesiąt i X C sześćdziesiąt. Do usłyszenia wkrótce.